Człowieka.
Tylko Jezus umarł za ciebie. Ma- Maria nie umarła za ciebie, ani za, za nikogo. Tylko Jezus Chrystus umarł za ciebie, za każdy twój błąd. Tylko Jezus Chrystus poniósł śmierć na krzyżu Golgoty za ciebie i za mnie.
To jest prawda, którą chciałem wam przekazać.
Tylko On.
Żyłem w ciemności, Ty przyszedłeś do mnie, Ty położyłeś na mnie swoje dłonie. Żyłem w ciemności, Ty przyszedłeś do mnie, Ty rozpaliłeś w moim sercu płomień. Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą, na zawsze już będę wielbić Cię. Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą,
Na zawsze już
będę wielbić Cię. Żyłem w ciemności, Ty przyszedłeś do mnie, Ty położyłeś na mnie swoje dłonie.
Żyłem w ciemności,
Ty przyszedłeś do mnie, Ty
rozpaliłeś
w moim sercu płomień.
Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą, na zawsze już będę wielbić Cię. Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą, na zawsze już będę wielbić Cię. No, teraz wiem, chcę być tylko z Tobą, na zawsze już
Będę wielbić Cię. Kochani, ci, którzy oddadzą swoje życie Chrystusowi,
chcę być tylko z Tobą,
już zawsze będą,
na zawsze już Będę wielbić Cię.
zawsze będą mieć dobrze.
Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą, Jezus. Na zawsze już będę wielbić Cię, bo tylko Ty umarłeś za mnie, Jezus. Teraz wiem, chcę być tylko z Tobą. Na zawsze już będę wielbić Cię. Żyłam w ciemności, gdy przyszedłeś do mnie, Jezus, tylko Ty.
Ty położyłeś na mnie swoje dłonie. Żyłam w ciemności, gdy przyszedłeś do mnie. Ty, Jezus! Gdy zawołałam do Ciebie, Ty przyszedłeś do mnie. Ty odpowiedziałeś na wołanie mojego serca. Ty, który umarłeś za każdy mój błąd, każdy mój grzech, każdą moją chorobę. Tylko Ty jesteś Panem i Królem, Jezus. Tylko Tobie się kłaniam, bo tylko Jemu należy się chwała. Tylko On umarł za Ciebie, nikt inny, nikt inny. Jezus! Hatara mene herebe sante hetererere. Uwielbiam Ciebie, Ojcze. Ty też możesz mieć tatę z nieba, tatę, który mieszka w niebie. Tylko w nim, w Jezusie, w Jezusie możesz stać się synem, kiedy przyjmiesz to, co Jezus Chrystus uczynił dla ciebie na krzyżu Golgoty. To, że sam dobrowolnie poszedł za ciebie, a nie musiał, ale pragnął z miłości do ciebie. On poszedł na ten krzyż zamiast ciebie, zamiast ciebie cierpiał za każdy twój błąd. On wycierpiał twoje odrzucenie i poniżenie. On stał się odrzucony, abyś ty mógł stać się synem, abyś mógł być zaakceptowany w miłości, w miłości. On wziął twoje poniżenie na siebie, został zbesztany. On wziął twoje poniżenie, abyś ty nie musiał żyć w poniżeniu, abyś mógł żyć w chwale, w Bożej chwale. Ale to od ciebie zależy, czy ty uznasz tą niezależność swoją od Boga za błąd, czyli grzech, bo to nie ma znaczenia, czy ty jesteś dobry moralnie, czy zły. To niezależność od Boga to jest grzech, to jest błąd. Tylko w Nim jest ta sprawiedliwość. Tylko w Nim ludzka sprawiedliwość to gówno, to nic nie znaczy. Boża sprawiedliwość to jest ten wymiar. Tylko w Nim jest normalność. Ja wyszłam z nienormalności, ja żyłam nienormalnie. Ja to, co było nienormalne, uznałam za prawidłowość, a to było gówno. On wy, wyciągnął mnie z tego bagna, a jeżeli mnie wyciągnął z bagna i wywyższył mnie, bo ja uznałam Jego wyższość, ja uznałam Jego za Pana, to ciebie też wyciągnie. Tylko ty musisz uznać swoje panowanie w swoim życiu, że to jest błąd. Ty musisz to zrobić, tą niezależność od Boga uznać za błąd, bo to jest błąd. Ty decydujesz, co będzie z tobą po śmierci, bo nie ma czyśćca, jest tylko piekło i niebo. Jest piekło i niebo, nie ma czyśćca. Nie daj się oszukiwać, że jest czyściec, że ty sobie jakoś będziesz żyć, jakoś będziesz tak, no dobry powiedzmy, no i pójdziesz do tego czyśćca i się oczyścisz, bo to jest kłamstwo. Musisz zdecydować, tu i teraz, czy ty pragniesz przyjąć dzieło Jezusa, to co On dla ciebie zrobił.
Zbawienie poprzez Jego krew. Zbawienie z łaski, bo zbawienie jest z łaski, z łaski przez wiarę, przez wiarę. I ty musisz to przyjąć swoim sercem, bo On patrzy na twoje serce. On pragnie twojego serca. On pragnie wylać na ciebie swoją miłość. Wylać na ciebie swoją miłość, bo tak bardzo cię ukochał. I na tym krzyżu widział ciebie, kiedy umierał. Widział ciebie i umarł za wszystko. Za wszystko umarł. Uwielbiam Ciebie, potężny Boże Jezus. Hataramene meheterere. Hitarabasanteraраja. Hotaramene hererere. O, heterabasante.
Chcę być tylko z tobą
Ihiaraja tamene hererere. Hotararaja.
na zawsze już.
Ja ogłaszam, że Twoje serce to słyszy, to co ja mówię.
Wielbić imię Twe.
Że ono słyszy. Haramene hererere.
Teraz wiem, chcę być tylko z tobą
Hatarabasante. Że twoje uszy są otwarte i one słyszą to, co ja mówię.
na zawsze już.
Hatamechetere, że to głęboko dochodzi do twojego serca.
Wielbić imię Twe.
Hitarararaja, bo tu chodzi o twoje życie. To nie jest zabawa. Skończy się życie, nie wiesz, czy jutro jeszcze będziesz żył. Jest piekło i niebo. W każdej chwili może buchnąć coś. I skończy się wszystko. To jest tylko chwila tu na ziemi. Czy słyszysz, co ja mówię do ciebie? To jest chwila. Przed tobą wieczność jest. Człowieku, wieczność jest przed tobą. Musisz zdecydować. Bóg już wszystko zrobił. Teraz ruch jest twój. Do ciebie należy. Hataraba sante, bo to twoje życie jest. On wylał przed tobą swoje serce. Haraba sante rarara. Hitaramene herere. Hura ta ta ta. To nie jest jakiś Jezusek. To jest potężny Bóg! To jest Król Królów, Pan Panów! I na Jego imię zegnie się każde kolano. Hataramene horaba sante rarara. To nie jest Jezusek, który nic nie może. Hitaraba sante rararaja. Mówili ci kłamstwa przez całe życie. Masz, twój umysł jest napełniony kłamstwami. Musisz przejrzeć, zobaczyć, kim jest Bóg. Zawołaj do Niego. Jezus chce poznać ciebie moim sercem. Chcę poznać siebie, jaki Ty jesteś naprawdę, Ojcze, bo mi przekłamali Twój obraz. Ty nie wierzysz, że Bóg jest dobry, że to kochany Ojciec, bo ci przekłamał ten świat. On wy, wypaczył obraz Ojca. On wypaczył kompletnie obraz Ojca. Tak jak mi kiedyś, że nienawidziłam Boga. Mówiłam, Boże, Ty i nie dokończę, co ja mówiłam. Nienawidziłam Boga, siebie i ludzi. A teraz kocham, bo to On zmieni moje serce. Tylko Bóg zmienia serce. Tylko Bóg, bo On daje nowe serce. Bo On daje swojego ducha w twoje wnętrze. Pragnie wlać twoje, swego ducha w twoje wnętrze.
Hiaraba santerara, żebyś był Jego. On pragnie, byś był Jego. Bo nie ma nic pomiędzy. Nie ma nic pomiędzy. Hataraba santererere. Hitratamanechota hataraba santerararaja. Ja nie muszę tu stać. Myślicie, że nam się chce tu stać? Nie chce nam się. Ale ponieważ kochamy Boga, was kochamy, dlatego tu stoimy. Nie mamy z tego nic. Ja bym mogła w tym czasie coś innego robić. Świetnie bym sobie wypełniła czas. Ale my jesteśmy tu dla was. Z miłości, bo to On wlał w nas swoją miłość, w nasze serca. Ponieważ was kocha, ponieważ kocha ciebie. Ty, który mnie słyszysz, mówię do ciebie to, że Jezus kocha ciebie. Ukochał cię miłością odwieczną. Miłością aż do końca, aż do śmierci krzyżowej. Jego miłość jest większa niż śmierć. Jego miłość jest większa niż twój grzech. On pokonał diabła, pokonał śmierć, pokonał twój grzech, pokonał twoją chorobę. To Jezus, tylko On, tylko Jezus umarł za ciebie. I nie daj się oszukiwać, bo ci gadają bzdury, przez całe życie kłamią ciebie. I nie słuchaj tego. Nie słuchaj tego, zawołaj z głębi swojego serca do Niego. Boże, objaw mi się. Boże, objaw mi się, zawołaj do tego żywego Boga, o którym my Tobie mówimy. To jest prawdziwe Chrystusowstwo. My jesteśmy Chrystusowcami. My nie jesteśmy żadnymi świadkami Jehowy czy czymś innymkolwiek. My jesteśmy Chrystusowcami. Tymi, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa. Tymi, którzy kochają Go i tymi, którzy Mu zaufaliśmy. Jezusowi. Jezusowi.